Jeśli chcesz założyć fundament chrześcijańskiej doskonałości, ćwicz się w pokorze. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje dzieło Złota Książeczka o praktyce pokory, którą wiele lat temu napisał ojciec Dom Sans od świętej Katarzyny. Czytając te krótkie sentencje, poznasz swoje prawdziwe myśli i motywy postępowania, a następnie przy łasce Bożej i Twojej dobrej woli zaczniesz ćwiczyć się w pokorze. Dzieło to upowszechniał i polecał kardynał Gioacchino Pecci, przyszły papież Leon trzynasty. Złota Książeczka o praktyce pokory. Audiobook i wersja książkowa do nabycia na stronie na jej głowie kropka p l. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje śledztwo Henriego Lasserre, żyjącego w czasach objawień Matki Bożej w Lourdes. Niewinność i prawda przeciw siłom tego świata. Matka Boża z Lourdes. Zaprasza wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie.
W niedzielę słońce wzeszło jasno. Pogoda była prześliczna. W tych dolinach pirenejskich zdarzają się często wśród zimy ciepłe i łagodne dni wiosenne. Powracając z mszy świętej, Bernadeta prosiła siostrę i jeszcze dwie czy trzy dziewczynki, aby prosiły jej matkę o odwołanie zakazu i o pozwolenie pójścia do skał massabielskich. A może to coś złego? Mówiły dzieci. Na to Bernadeta opowiadała, że temu nie wierzy, że nigdy nie widziała twarzy tak niewypowiedzianie łaskawej. W każdym razie, odparły dziewczynki, uczone bardziej od biednej pastuszki z Bachtcha, bo umiały już trochę katechizmu. Trzeba ją pokropić święconą wodą. Jeżeli to szatan, to ucieknie. I ty jej powiesz: jeżeli przychodzisz od Boga, zbliż się, a jeżeli od szatana, pójdź precz.
Nie była to wprawdzie ścisła formuła egzorcyzmu, ale przyznajmy, że małe teolożki z Lourdes postępowały w tej sprawie równie trafnie i ostrożnie, jak jakiś doktor Sorbony. Postanowione więc zostało na tym dziecinnym soborze, że wezmą ze sobą wodę święconą. Wreszcie i sama Bernadeta wskutek tych rozmów nabrała niejakiej obawy. Trzeba było tylko uzyskać pozwolenie. Po obiedzie wszystkie dzieci zaczęły o nie prosić. Matka Soubirous nie chciała z początku cofnąć zakazu z tego powodu, że u stóp skał masabielskich płynie rzeka, więc może niebezpiecznie jest tam chodzić, że zbliża się godzina nieszporów i nie wypada ich opuścić, że to są dzieciństwa i tak dalej. Ale wiadomo, do jakiego stopnia nacisku i nalegania może dojść cała czereda dzieci. Wszystkie obiecały być ostrożne, uważne i długo nie bawić. Matka w końcu musiała ustąpić. Dzieci udały się do kościoła. Pomodliły się trochę. Jedna z towarzyszek Bernadety wzięła ze sobą półkwaterkową butelkę i napełniła ją święconą wodą. Gdy przyszły do groty, nic się z początku nie pokazało. Módlmy się, powiedziała Bernadeta, i odmawiajmy różaniec. Dzieci uklękły i każde z nich po cichu zaczęło odmawiać różaniec. Nagle twarz Bernadety zdaje się przemieniać. I rzeczywiście się przemienia. Wzruszenie nadzwyczajne maluje się we wszystkich jej rysach. Wzrok promienieje, jak gdyby wciągał w siebie światło Boże. Cudowne zjawisko, stojące na skale, w takim samym stroju, jak za pierwszym razem ukazuje się jej oczom. Patrzcie, mówi Bernadeta. Oto ona! Niestety wzrok innych dzieci nie był cudownie wyswobodzony z cielesnej osłony, która nie dozwalała widzieć uduchowionych ciał. Dziewczynki widziały tylko pustą skałę i gałązkę dzikiej róży w tysiącznych splotach spadającą aż do stóp tajemniczej wnęki, w której Bernadeta oglądała nieznaną istotę. Jednakże wyraz twarzy Bernadety był taki, że niepodobna było wątpić. Jedna z dziewczynek wsunęła w jej rękę butelkę ze święconą wodą, a ta, pomnąc na obietnicę swoją, wstała i potrząsając kilkakrotnie buteleczką, pokropiła wodą cudowną panią, która pełna wdzięku stała przed nią o parę kroków we wnętrzu owej niszy.
Jeśli przychodzisz od Boga, zbliż się, powiedziała Bernadeta. Na te słowa dziewica kilkakrotnie się pochyliła i posunęła się prawie aż na sam brzeg skały. Zdawało się, że się uśmiecha z tej ostrożności Bernadety i z jej broni, a na święte imię Boga twarz jej się rozpromieniła. Jeśli przychodzisz od Boga, zbliż się, powiedziała Bernadeta raz jeszcze, lecz widząc ją tak piękną, tak chwały niebiańskiej pełną, taką dobrocią nadziemską jaśniejącą, w chwili, gdy miała wypowiedzieć: jeśli przychodzisz od szatana, odejdź precz, uczuła, że nie ma na to odwagi. Słowa te potwornymi się jej wydały wobec tej cudownej istoty i niewymówione uleciały na zawsze z jej myśli. Upadła znowu na kolana i odmawiała dalej różaniec, którego święta dziewica zdawała się słuchać, bo razem z nią przesuwała swoje paciorki. W końcu tej modlitwy znikła. Bernadeta, przepełniona radością, powracała do domu. Rozważała w duchu te tak dziwne wypadki. Towarzyszki jej odczuwały jakąś nieokreśloną obawę. Przemienienie twarzy Bernadety stwierdzało w ich oczach rzeczywistość cudownego zjawiska. Ale wszystko, co nadprzyrodzone, przeraża. Bóg niech do nas nie przemawia, byśmy nie poginęli, mówili Izraelici Starego Testamentu. A Piotr mówi do Chrystusa Pana: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem grzesznym człowiekiem. My się boimy, Bernadeto. Nie chodźmy już tam więcej. To, coś ty widziała, gotowe nam co złego zrobić. Mówiły do jasnowidzącej trwożliwe jej towarzyszki. Dzieci dotrzymały obietnicy swojej i powróciły na nieszpory. Po wyjściu z kościoła piękna pogoda, ostatnie promienie słońca, takie łagodne w jasne dni zimowe, sprowadziły na ulicę dużo osób z ludu. Opowiadanie dziewczynek krążyło wśród niektórych z przechadzających się osób. W ten sposób wiadomość o tych dziwnych rzeczach zaczęła się rozchodzić po mieście. Pogłoska, która zrazu krążyła tylko w szczupłym gronie kilkorga dzieci, rosła jak wody wzbierającej rzeki i przenikała coraz to liczniejsze warstwy ludności.
Kamieniarze, bardzo liczni w tym kraju, szwaczki, rzemieślnicy, wieśniacy, służące, kumoszki, ubodzy, rozmawiali o tym ze sobą, jedni wierząc, drudzy przecząc, inni naśmiewając się z tego, a wielu znowu przesadzając wymyślonymi przez siebie dodatkami to cudowne zjawisko. Mieszczaństwo, z wyjątkiem jednej lub dwóch osób, nie zadało sobie nawet trudu zwrócenia myśli na te dzieciństwa. Rzecz szczególna. Ojciec i matka Bernadety, wierząc najzupełniej w jej szczerość, zjawisko to poczytywali za złudzenie. To dziecko, mówili oni. Zdawało się jej, że widzi, ale nic nie widziała. To są urojenia małych dziewczątek. Jednakże nadzwyczajna dokładność opowiadań Bernadety robiła na nich wrażenie. Chwilami czuli się zachwiani w swoim niedowiarstwie. Pragnęli wprawdzie, aby ona nie chodziła do groty, ale zabronić jej tego nie śmieli. Pomimo to Bernadeta przez trzy dni, aż do czwartku, nie była w grocie. W ciągu tych pierwszych dni tygodnia wiele osób z ludu przychodziło do rodziny Soubirous rozpytywać Bernadetę. Odpowiedzi dziecka były jasne i dokładne. Mogła się ona łudzić, ale dość ją było widzieć i słyszeć, aby ani na chwilę o jej szczerości nie wątpić. Jej prostota, jej wiek niewinny, porywający wyraz głosu i podziwu godna powaga nakazywały ufność i w większej części przekonywały zupełnie. Wszyscy, którzy ją widzieli, po rozmowie z nią odchodzili najzupełniej przekonani o jej prawdomówności i przeświadczeni, że u skał masabielskich zaszło jakieś nadzwyczajne zdarzenie. Zeznanie małej, prostej dziewczynki nie mogło jednak wystarczyć na potwierdzenie wypadku wychodzącego zupełnie z porządku rzeczy tego świata. Trzeba było innych dowodów, aniżeli słowa dziecka. Wreszcie, czymże było to zjawienie się, przypuściwszy, że zaszło istotnie? Czy to był duch dobry, czy zły? A może to jakaś dusza cierpiąca, która modlitwy szuka? Albo też ta lub inna świątobliwa osoba w tym kraju niegdyś zmarła i ukazująca się teraz w swej chwale?
Tak więc i wiara, i przesąd robiły swoje własne domysły. Być może, że pod wpływem poważnych obrzędów Środy Popielcowej jedna młoda dziewczyna, a druga mężatka, obie mieszkanki Lourdes, przychyliły się do jednego z tych przypuszczeń, a może też jaśniejąca białość szaty cudownej niewiasty poddała im myśl całunu i przybrała dla nich pozór widma. Nie wiemy. Młoda dziewczyna nazywała się Antonina Perret, drugą była pani Millet. Pewnie to jakaś dusza czyśćcowa o mszę świętą błaga, myślały one. I poszły zobaczyć Bernadetę. Zapytaj tej pani, kim ona jest i czego chce, powiedziały jej. Niech ci to wytłumaczy, a lepiej jeszcze napisze, bo mogłabyś jej nie zrozumieć. Bernadeta, pragnąc bardzo w duszy iść do groty, otrzymała na to nowe pozwolenie od rodziców. Nazajutrz rano, we czwartek, osiemnastego lutego, o wschodzie słońca, wysłuchawszy mszy świętej o wpół do szóstej, udała się z Antoniną Perret i z panią Millet do groty. Młyn pana Lafita już był naprawiony i poruszające go wody kanału płynęły swobodnie. Ciężko więc było dostać się do groty tak jak wcześniej przez wyspę Chalet. Wypadało wdrapać się na górę po bardzo złej drodze, prowadzącej do lasu, a potem jakimiś karkołomnymi ścieżkami zejść do groty wśród stromych i piaszczystych wzgórz masabielskich. Wobec tej nadspodziewanej przeszkody towarzyszki Bernadety przestraszyły się nieco. Ona przeciwnie, przyszedłszy do miejsca, skąd rozpoczynała się ta trudna przeprawa, poczuła w sobie jakąś chęć niecierpliwą, pospiesznego przybycia do celu. Zdawało się jej, że coś niewidzialnego ją unosiło i dodawało niezwykłej energii. Zawsze taka wątła, czuła się w tej chwili silna. Wchodziła tak szybko na spadzistą górę, że Antonina i pani Millet, obie w sile wieku, z trudnością podążały za nią. Zdawało się, że astma, nie pozwalająca jej zrobić żadnego ruchu gwałtownego, znikła chwilowo. Stanąwszy u wierzchołka góry, nie była ani zadyszana, ani zmęczona. Gdy obie jej towarzyszki obfity pot oblewał, twarz jej była spokojna i nie widać było na niej znużenia.
Zeszła ze skały, choć to się jej pierwszy raz zdarzało, z taką samą łatwością i szybkością, czując zawsze niewidzialną siłę, która ją wspierała i prowadziła. Na tej pionowej niemal spadzistości, wśród ruchomych kamieni ponad przepaścią, szła krokiem tak śmiałym i pewnym, jak po równym i szerokim gościńcu. Pani Millet i Antonina nie próbowały nawet nadążać za nią, gdyż było to dla nich niemożliwe. Zeszły powoli i ostrożnie, co jest niezbędne na tak niebezpiecznej drodze. Z tego powodu Bernadeta przybyła do groty na kilka minut wcześniej od nich. Uklękła. Rozpoczęła odmawiać różaniec, patrząc na wnękę, próżną jeszcze. Nagle okrzyk wyrywa się z jej piersi. Dobrze jej znana jasność promienieje w głębi rozpadliny. Daje się słyszeć głos, który ją wzywa. Cudowna niewiasta stała znowu o kilka kroków ponad nią. Niezrównanej piękności i majestatu dziewica pochyla się ku dziecku z twarzą całą rozpromienioną wiekuistą pogodą. Dawała jej znak ręką, aby się zbliżyła. W tej chwili nadchodzą po trudnej i przykrej przeprawie Antonina i pani Millet. Widzą rysy twarzy dziecka, przemienione w niebiańskim zachwycie. Ona je słyszy i widzi. Ona jest tam. Daje mi znak, abym się do niej zbliżyła. Zapytaj ją, czy się nie gniewa za to, że my tu jesteśmy. W takim razie odejdziemy. Bernadeta popatrzyła na dziewicę, dla niej tylko jednej widzialną. Słuchała przez chwilę i odwracając się do towarzyszek swoich odpowiedziała. Możecie zostać. Obie kobiety uklękły obok dziecka i zapaliły przyniesioną z sobą poświęconą świecę. Pierwszy to raz zapewne od stworzenia świata zajaśniało takie światełko w tym dzikim ustroniu. Ten fakt, tak prosty, który zdawał się zapowiadać założenie tu Bożego Domu, tchnął tajemniczą uroczystością. Jeśli przypuścimy, że było to Boże objawienie, ten znak czci widzialny, ten skromny płomyk zapalony przez dwie biedne wiejskie kobiety, to nie zgaśnie on już nigdy i zwiększając się z dniem każdym przetrwa całe wieki.
Nadaremnie wysilać się będzie przeciwko niemu niewiara. Nadaremnie burza prześladowania ciskać będzie na niego swoje pioruny. Ten płomień, wiarą ludów podtrzymywany, będzie się wznosił, nigdy nie gasnąc, prosto do tronu Bożego. Podczas gdy wieśniacze ręce, nieświadome siebie w prostocie swojej, zapalały to światło po raz pierwszy w tej nieznanej grocie, w której się dziecko modliło, zorza bielejąca na wschodzie poczęła przybierać złociste barwy, następnie purpurowe. I słońce, które miało wkrótce spoza chmury napełnić ziemię światłem swoim, zaczynało wschodzić poza wierzchołkami gór. Bernadeta w niebiańskim zachwycie wpatrywała się w piękność bez skazy. Cała jesteś piękna, moja przyjaciółko, i nie ma w tobie żadnej skazy. Księga Pieśni nad Pieśniami. Towarzyszki jej przemówiły do niej znowu. Podejdź do niej, kiedy ona daje znak ręką i wzywa cię. Zbliż się, zapytaj, kim ona jest, dlaczego tu przychodzi. Czy to jest dusza czyśćcowa prosząca o modlitwę, która pragnie, aby mszę za nią odprawiono? Poproś, aby napisała na tym papierze żądanie swoje. My gotowe jesteśmy zrobić wszystko, co ona chce, wszystko, co jest potrzebne dla jej wiecznego odpoczynku. Dziecko wzięło podany sobie papier, atrament i pióro i postąpiło ku cudownemu zjawisku, które wzrokiem macierzyńskim dodawało odwagi zbliżającej się do niej dziewczynce. Ale za każdym krokiem dziecięcia niebiańska dziewica cofała się pomału we wnętrze framugi. Bernadeta straciła ją na chwilę z oczu i weszła pod sklepienie groty na dole. Tam, zawsze ponad sobą, ale daleko bliżej, w otworze niszy, ujrzała świetlaną dziewicę. Trzymając w ręku podane sobie przedmioty, Bernadeta powstała z kolan, żeby drobnymi rączkami swymi dosięgnąć wysokości, na której stała cudowna istota. Obie jej towarzyszki zbliżyły się również, ażeby słyszeć rozmowę, która się rozpocząć miała. Ale Bernadeta, nie obracając się i jakoby posłuszna skinieniu danemu przez zjawisko, dała im znak ręką, aby się nie zbliżały. Zmieszane usunęły się nieco na bok.
Moja pani, powiedziało dziecko, jeśli pani potrzebuje czegoś ode mnie, to może by była tak dobrą i zechciała napisać, kim jest i czego żąda. Uśmiechnęła się niebiańska dziewica na tę naiwną prośbę. Usta się jej otworzyły i przemówiła. Tego, co ci mam powiedzieć, nie potrzebuję pisać. Bądź tylko tak dobra i przychodź tu przez dwa tygodnie. Przyrzekam ci to, pani, powiedziała Bernadeta. Dziewica uśmiechnęła się znowu na znak zadowolenia, okazując w ten sposób, że ufa słowom tej biednej czternastoletniej włościanki. Wiedziała ona, że mała pasterka z Bartres była równie niewinną dzieciną jak te, których jasnowłose główki gładził Pan Jezus, mówiąc, że do takich jak one należy Królestwo Niebieskie. Otrzymawszy przyrzeczenie Bernadety, odpowiedziała też uroczystym zobowiązaniem. A ja, rzekła, obiecuję zrobić cię szczęśliwą, tylko nie na tym, lecz na tamtym, drugim świecie. W zamian za dni kilkanaście, które jej dziewczę poświęcić się zgodziło, zapewniała mu szczęśliwość wiekuistą. Bernadeta, nie tracąc z oczu cudownej dziewicy, zwracając się do towarzyszek swoich, zauważyła, że ona zatrzymała przez długą chwilę życzliwy wzrok swój na Antoninie Perret, tej właśnie, która nie była zamężna. Powtórzyła im to, co zaszło, i rzekła do Antoniny. Ona teraz patrzy na ciebie. Te słowa do głębi przejęły dziewczynę, która od tej chwili tym wspomnieniem żyje. Zapytaj ją, powiedziały, czy nie miałaby ona nic przeciwko temu, gdybyśmy obie towarzyszyły tu tobie przez te dwa tygodnie. Bernadeta zapytała Przenajświętszą. Mogą przychodzić z tobą, odpowiedziała. One i inni też. Chciałabym tu widzieć wiele ludzi.
Wymówiwszy te słowa, znikła, zostawiając poza sobą tę jasną światłość, która ją otaczała i która też pomału znikła. Tym razem, jak i wcześniej, zauważyło dziewczę pewien szczegół tyczący się blasku, który na kształt aureoli otaczał stale dziewicę. Gdy widzenie nadchodzi, wyrażała się ona po swojemu, widzę naprzód światłość, a potem panią. Gdy widzenie ustaje, to pani znika pierwsza, a światłość potem.
Wysłuchane treści pochodzą z audiobooka Henri Lasserre, Matka Boża z Lourdes. Pełną wersję audiobooka, wersję książkową, nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.